Siemanko! Czy szukacie świetnej wiatrówki, idealnej do rozpoczęcia swojej przygody ze strzelectwem? Poznajcie hatsan Hydra. Jest to wiatrówka w pięknej, drewnianej osadzie. Wiatrówka ta występuje w trzech kalibrach: cztery i pół, pięć i pół oraz sześć trzydzieści pięć. Mamy tutaj lufę gwintowaną o długości czterdziestu pięciu centymetrów. Mamy bardzo wygodną dźwignię przeładowywania. Mamy tutaj oczywiście regulowany spust, tak abyście mogli go dostosować do własnych potrzeb. Do wiatrówki nie ma dołożonych przyrządów optycznych. Należy pamiętać, że jest to karabinek P C P, a więc jest to karabinek bezodrzutowy. W pełni naładowany kartusz pozwoli Wam oddać prawie pięćdziesiąt strzałów z wyrównaną prędkością początkową. Do wiatrówki macie dołączony magazynek, który różni się pojemnością w zależności od wybranego kalibru. Oczywiście po tą wiatrówkę, jak i po wiele innych, zapraszam Was na stronę kolba kropka p l albo do naszego salonu stacjonarnego, który znajduje się w Czeladzi przy ulicy Wiejskiej czterdzieści sześć.